E, Witamy Boxing kropka p l, jest z nami Maciej Miszkin. Maciek, w końcu się udało, przerwana passa porażek. Zadowolony? Myślę, że wyszedłeś na prostą?
Znaczy ciężko powiedzieć, no była to taka walka, którą trzeba było wygrać i wygrałem, a, a co będzie dalej, to zobaczymy, trzeba się pokazywać w mocniejszych walkach, ta była bardziej treningowa niż, niż taka prawdziwa, trzeba było mocno się skoncentrować, żeby wyjść w pełni zmobilizowany.
Właśnie twój rywal, y, no postać taka bardzo specyficzna, bardzo kolorowa, można powiedzieć. Y, Czy myślisz, że on, y, on w ogóle chciał wygrać, czy bardziej przyjechał tutaj na, na przetrwanie i na, na zrobienie show?
Wiesz co, y, walczy się tak, jak przeciwnik pozwala, to, to jest w stu procentach oklepane, ale prawdziwe powiedzenie. Jeśli miałby możliwość wygrać, ja uważam, że chciałby za wszelką cenę. On teraz, y, teraz zrobił kilka zrywów, natomiast y, y, no, nie, nie był w stanie wygrać tej walki, no i, i postanowił przetrwać, a myślę, że jakbym ja w którymś momencie odpuścił, albo jeśli on by trafił, to by kontynuował atak.
Y, Czyli rozumiem, że y, nie zaskoczył cię niczym.
No nie udało mu się niczym zaskoczyć, oglądałem jego pojedynki, e, owszem, był niewygodny w pewnym względzie, ale, ale generalnie jeśli chodzi o atak, to był całkiem przewidywalny.
Y, Widziałem, że y, w- w ogóle zacząłeś bardzo agresywnie, y, bardzo ładnie wszedłeś w tą walkę i abstrahując od klasy przeciwnika, y, wydaje się, że byłeś dzisiaj w dużo lepszej formie niż y, ostatnio w Nowym Dworze. Czy coś zmieniłeś y, w swoich przygotowaniach, czy, czy coś miało wpływ właśnie na, na tą lepszą formę?
Znaczy, no nie robiłem przede wszystkim sauny przed walką, bo tam okazało się, że jakieś są nie, nieścisłości w kontrakcie i w ostatniej chwili musiałem po prostu już będąc praktycznie na wadze e, zmienić, e, zmienić tą wagę, zmienić kategorię trochę, ale e, generalnie no, nie ma co usprawiedliwiać się, no, rywal w Nowym Dworze był dużo, dużo lepszy, dużo młodszy, dużo bardziej agresywny. Może bardziej był wygodny, jeśli chodzi o, o obronę, bo stawał i dawał się trafiać, ale, ale generalnie w ataku był dużo bardziej niebezpieczny, no i trzeba przyznać, że, że to chyba klasa ry- rywali o, o tym świadczy. No ale fakt, nogi miałem teraz świeższe, to już druga, mo- drugie moje zejście do kategorii super średniej, więc z każdym zejściem prawdopodobnie będzie lepiej.
Więc może jednak zostaniesz właśnie w kategorii super średniej, czy, czy planujesz jednak yy, pojedynki w półciężkiej?
Nie, nie, kategoria super średnia to jest ta kategoria, w której będę startował. E, Wyjątek mogę zrobić dla Pawła Głażewskiego.
No właśnie, yy, Paweł Głażewski, wszyscy chcą tego pojedynku, chcą zobaczyć ten rewanż po waszej wspaniałej pierwszej walce. Yy, Jak myślisz, uda się w tym roku zorganizować?
Z tego co wiem, uda się, no tylko trzeba już ustalić szczegóły kont- kontraktu.
Dziękujemy w takim razie za rozmowę i powodzenia.
Dziękuję, pozdrawiam.